O wspólnej inicjatywie Telewizji Polskiej Caritas Polska będziemy, szanowni państwo, teraz rozmawiać. Akcja pod tytułem Polska Pomaga, a dziś skupimy się na osobach potrzebujących, osobach chorych, osobach z niepełnosprawnościami. Dlatego teraz naszym gościem jest ksiądz dyrektor Paweł Konieczny, zastępca dyrektora Caritas Archidiecezji Przemyskiej. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa, pozdrawiam.
Dzień dobry. Caritas Przemyska od trzydziestu lat podejmuje działalność pomocową. No to jest szmat czasu, żeby tak przez trzydzieści lat pomagać.
Tak, dzięki zmianom ustrojowym Caritas stała się organizacją taką charytatywną, pomocową i bardzo prężnie przez te trzydzieści lat działamy w różnych przestrzeniach, w różnych kategoriach osób działamy, pomagamy, staramy się zaradzać tym różnym potrzebom ludzkim.
A jaka jest dokładnie skala pomocy? Ilu osobom na przestrzeni tych trzydziestu lat udało się pomóc? Jakie to są placówki?
Przygotowując się do tej rozmowy, jakoś obliczyłem sobie, że każdego dnia my tutaj w Przemyślu niesiemy pomoc dokładnie około dwóch tysięcy osobom. Więc to jest olbrzymia skala, to jest to olbrzymia pomoc, zarówno wobec osób bezdomnych, biednych, ubogich, ale także prowadzimy bardzo wiele różnego rodzaju placówek. Między innymi to są centra integracji społecznej dla osób długotrwale bezrobotnych, które chcą wrócić na rynek pracy. To są domy dziennego pobytu dla seniorów, dla osób starszych. Każdego dnia korzysta trzysta osób ubogich, starszych po sześćdziesiątym roku życia, gdzie znajdują pomoc, jakieś zajęcia, animacje, gdzie miło spędzają swój czas. Ale to są także centra medyczno-charytatywne, to są zakłady opiekuńczo-lecznicze, to są hospicja. Tutaj w Przemyślu, w Krośnie łącznie jest dwieście pięćdziesiąt osób. To jest opieka taka całodobowa dla osób właśnie chorych. Widzimy tutaj na ekranach zdjęcia z tych placówek. To są domy pomocy społecznej w Przemyślu, w Sanoku siedemdziesiąt osób niepełnosprawnych intelektualnie, niepełnosprawnych psychicznie. To są środowiskowe domy samopomocy dla osób też niepełnosprawnych, też ponad sto dwadzieścia osób. To są lokalne centra wsparcia środowiskowego zaburzeń psychicznych dla osób, które doświadczają jakichś kryzysów takich emocjonalnych. Też przez trzy lata skorzystało z nich ostatnio pięćset osób. Ale też taki innowacyjny projekt Dla osób starszych, chorych w terenie to są tak zwane usługi opiekuńcze, gdzie nasi pracownicy, a jest ich, jest ich dwieście osób, każdego dnia odwiedza osoby starsze, chore na terenie naszej archidiecezji, odwiedza ponad sześćset siedemdziesiąt osób każdego dnia, gdzie pomaga im w przygotowaniu posiłku, gdzie sprząta mieszkanie, gdzie zawozi do lekarza, gdzie wykupuje leki. Więc to są takie no, różne przestrzenie naszej pomocy wobec różnych kategorii osób, a jest tych osób potrzebujących ciągle bardzo dużo i każdego dnia też przychodzą do nas osoby do biura, które chcą prosić o pomoc w załatwieniu różnych rachunków, opłacie leków, w wykupie jakiegoś sprzętu. Mamy też, choćby mówiąc o placówkach, wypożyczalnię sprzętu rehabilitacyjnego też dla osób tutaj na terenie wszystkich naszych powiatów, jeśli chodzi o archidiecezję przemyską, gdzie też no, od początku, od dwa tysiące siedemnastego roku skorzystało z tego sprzętu siedem tysięcy osób, więc widzimy, że no, ta pomoc jest olbrzymia, te, ta, ta, ta szerok, to szerokie działanie na pewno jest bardzo potrzebne. Możemy działać też dzięki wielu ludziom dobrej woli, dzięki tym, którzy wspierają te działania i za to jesteśmy bardzo wdzięczni i prosimy też o zawsze pamięć, o wsparcie tych dzieł, choćby z racji takiego dnia jak dzisiaj, gdzie kolejny dzień tej kampanii Polska pomaga.
Wspomniał ksiądz o tych różnych przestrzeniach, w których Caritas Przemyski pomaga i rzeczywiście jak się spojrzy trochę z zewnątrz, to bardzo różna celowa pomoc to jest. Co jest najtrudniejsze w, w tym wszystkim, żeby to, żeby to zorganizować? Ty, tych ludzi jest bardzo wielu. Co jest najtrudniejsze?
Ja myślę, że pomoc człowiekowi nie jest wcale taka prosta, bo łatwo jest dać pięć złotych, dziesięć złotych, czy wykupić jakiś lek, czy kupić opał. To jest jakaś taka doraźna pomoc, ale zmienić ludzkie myślenie, zmotywować człowieka do tego, żeby on sam na siebie zarabiał, żeby on sam pracował, żeby był samodzielny, to jest chyba najtrudniejsze. I myślę, że my też wiele robimy różnych projektów, różnych dzieł, które mają też na celu taką właśnie reintegrację zawodową, reintegrację społeczną, żeby ci ludzie stali się bardziej samodzielni, żeby nie musieli przychodzić po pomoc. I między innymi służą temu zadaniu choćby prowadzone centra integracji społecznej, gdzie ludzie bezrobotni, długotrwale bezrobotni, wykluczeni, no właśnie nie tylko otrzymują pieniążki, nie tylko otrzymują jakieś wsparcie materialne, ale uczą się pracy, przechodzą do konkretnego warsztatu, przechodzą różne kursy kwalifikacyjne, podnoszą swoje kompetencje zawodowe, społeczne, uczą się życia też z innymi w społeczeństwie. I myślę, że to jest kluczowe, bo no, znamy to już powiedzenie, że nie chcemy tylko dawać ryby, ale chcemy dawać też wędkę, tak żeby osoby właśnie były samodzielne, żeby mogły zadbać o samorozwój, żeby były autonomiczne, żeby nie musiały być naszymi beneficjentami. I myślę, że to jest chyba najtrudniejsze, żeby, żeby pomóc człowiekowi, żeby on sam odkrył w sobie ten potencjał i sam mógł na siebie pracować, zarabiać i być samodzielnym.
Ale wsparcie finansowe w kontekście waszego wsparcia, waszej pomocy, waszych działań też jest również ważne, szczególnie w tym okresie przedświątecznym. I my dzisiaj no, przez cały dzień będziemy Państwa zachęcać do tego, żeby wspierać akcję Polska Pomaga. Na co dokładnie te środki będą wykorzystane?
Te środki przygotowujemy i wykorzystujemy wobec naszych różnych podopiecznych, o których już mówiłem wcześniej, ale przede wszystkim także na przygotowanie Wigilii, do której właśnie cały czas zmierzamy. Taka nasza Wigilia główna odbędzie się w Przemyślu dwudziestego trzeciego grudnia o godzinie siedemnastej w restauracji Perła, w restauracji, którą prowadzimy jako Caritas. I tutaj właśnie też rozdamy ponad dwa tysiące paczek, nie tylko w Przemyślu, ale i w Sanoku, i w Krośnie, i w Ustrzykach, w różnych miejscach w tym ostatnim tygodniu także to wsparcie takie rzeczowe, wsparcie żywnościowe, ono dotrze do naszych podopiecznych. Też trzeba wspomnieć, że my tutaj przy granicy od no, ponad półtora roku mocno wspieramy Ukrainę, więc tutaj też wysłaliśmy ponad tysiąc pięćset takich transportów z pomocą humanitarną na Ukrainę. Ostatnio w piątek był transport też na Ukrainę do Lwowa, więc na pewno te, te formy wsparcia, jakie otrzymujemy od państwa dzięki także tej dzisiejszej akcji, będziemy przekazywać wobec naszych podopiecznych, także podopiecznych hospicjum w Krośnie, w Przemyślu, po to, żeby też poprawić im ten los. Na pewno potrzeby są wielkie i bardzo dziękujemy za każdą formę wsparcia.
To, co teraz pokazujemy obok, to są obrazki z rehabilitacji z alpakami. Takie rehabilitacje też prowadzicie.
Tak, jest to taka innowacyjna terapia, alpakoterapia, znana w świecie, znana w Stanach Zjednoczonych, u nas ciągle jeszcze odkrywana. My od pół roku mamy cztery takie alpaki w Domu Pomocy Społecznej imieniem Świętego Brata Alberta w Przemyślu, który prowadzimy. I tutaj nasi podopieczni, a jest ich siedemdziesięciu mężczyzn, korzysta każdego dnia właśnie z tej formy terapii poprzez dotyk, poprzez głaskanie, karmienie, opiekę, kontakt z tymi zwierzętami. Tutaj nasi podopieczni właśnie rehabilitują się, pobyt z takimi zwierzętami obniża stres, napięcie, odpręża, relaksuje. Oczywiście z tej formy też mogą korzystać grupy z zewnątrz, nie tylko nasi podopieczni, do czego też zachęcamy, ale jest to taka innowacyjna i bardzo skuteczna, jak widzimy od pół roku terapia, która przynosi właśnie bardzo piękne owoce.
W jak dużej skali Caritas Przemyska korzysta z wolontariatu? Czy to jest tylko działalność zawodowa, czy wolontariusze też są potrzebni?
Oczywiście wolontariusze też są bardzo potrzebni. Mamy tak zwane choćby szkolne koła Caritas, gdzie dzieci, młodzież włączają się. Mamy akademickie koła Caritas, gdzie także studenci tutaj z naszych uczelni też chętnie się włączają. Mamy takie centra wolontariatu w naszych miastach, więc też tutaj ta masa osób, masa wolontariuszy oprócz pracowników, a pracowników może warto wspomnieć, jest ich tysiąc dwieście w naszym przemyskim Caritas, więc też pokaźna grupa. Więc, ale ta siła wolontariatu jest bardzo potrzebna, szczególnie, szczególnie właśnie w takich wydarzeniach doraźnych, wigiliach, spotkaniach, różnych piknikach, koncertach, które też organizujemy, ale też warto dodać, że u nas też każdy pracownik jest jednocześnie wolontariuszem i też nie tylko w ramach pracy wykonuje swoje obowiązki, ale także po pracy bardzo często nasi pracownicy włączają się w różnego rodzaju akcje, inicjatywy.
Świetnie, że są takie miejsca, które pomagają. Bardzo dziękujemy za rozmowę. Ksiądz Paweł Konieczny z Caritas Przemyśl był naszym gościem. A Państwa właśnie będziemy zachęcać dzisiaj przez cały dzień do wsparcia, wsparcia es em esowego. Tutaj posilę się ściągawką. Zachęcamy.
Widzą Państwo u dołu ekranu też te numery telefonów i adres mailowy tam jest także.
Mhm. Zachęcamy do wsparcia kampanii Polska Pomaga, wysyłając es em es o treści hospicjum pod numer telefonu siedemdziesiąt dwa zero pięćdziesiąt dwa. Koszt takiego es em esa to jest dwa złote czterdzieści sześć groszy lub dokonując wpłaty na stronie caritas przemyski kropka p l.
Dziękujemy ślicznie jeszcze raz za rozmowę. Tak.